Szczęść Boże, ponownie dzisiaj siostra Maria Ślipek jest ze mną i rozmawiamy o sztuce rozeznawania, ale nie tylko własnego powołania, ale też jak rozeznać, czy to jest głos od Boga, czy od kogoś innego. Siostra przez wiele lat była mistrzynią nowicjatu, więc z rozeznawaniem miała siostra do czynienia na co dzień i z towarzyszeniem osobom, które rozeznają akurat w tym przypadku swoje powołanie. Jak wyglądało to doświadczenie?
To było doświadczenie bardzo cenne dla mnie. Towarzyszenie człowiekowi w jego rozwoju bożym, duchowym jest naprawdę czymś bardzo pięknym, ale równocześnie bardzo trudnym. Trudnym przede wszystkim z tego powodu, że rozmaite znaki, które są i które właściwie jakby wskazują, że coś idzie w dobrym kierunku, czy coś idzie w niewłaściwym kierunku, wcale nie są takie proste do ustalenia, że to jest właśnie dobre, a tamto jest niedobre. Trzeba mieć wiele cierpliwości, cierpliwości do drugiego człowieka, ale także cierpliwości do samego siebie. Tak w przypadku towarzyszenia, jak i w przypadku formacji, którą jest zwłaszcza nowicjat, to jest sprawa pomocy drugiemu człowiekowi. Jednak to, co we mnie pracuje, może w jakiś sposób rezonować u tego drugiego człowieka i bardzo trzeba być w tym ostrożnym i mieć wyczucie, żeby przypadkiem nie narzucać czegoś temu drugiemu człowiekowi, z czym ja sobie może tak w cudzysłowie nie bardzo radzę.
Czym jest w ogóle rozeznawanie?
Rozeznawanie najprościej to jest szukanie tego, czego Pan Bóg ode mnie oczekuje, czy tych natchnień, które do mnie kieruje Duch Święty. Ale oczywiście, że te natchnienia, one są w naszej codzienności i ta codzienność oferuje nie tylko piękne i dobre rzeczy, ale też oferuje rozmaite trochę gorszego gatunku, czy może najtrudniejsze w tym wszystkim to są pewne rzeczy, które wydają się dobre, a w gruncie rzeczy dobrymi nie są.
Czyli tak jak święty Ignacy z Lojoli mówił o dobru pozornym.
Jak święty Ignacy mówi, że pod pozorem tak. I dlatego bardzo ważne jest poznanie siebie, żeby rzeczywiście pozwolić, żeby Duch Święty mną kierował, to ja muszę wiedzieć, przynajmniej starać się o to, bo to może nie do końca tak się wie od razu i właściwie chyba ja sama dla siebie jestem czymś takim materiałem, który będzie troszeczkę ewaluował do końca moich dni, dopóki będę miała świadomość. Jest się człowiekiem z krwi i kości i rzeczywistość jest taka, jaka jest i różne rzeczy, które wydaje się na przykład na coś mam bardzo wielką ochotę i mogę sobie Do tego dorobić bardzo dobrą motywację, że to i temu pomoże, i tamtemu nie zaszkodzi, i czemuś tam jeszcze, to będzie takie wspaniałe. A tymczasem, jeżeli na to spojrzę z dystansem, na modlitwie, prosząc Ducha Świętego o światło, to się w gruncie rzeczy okaże, że to jest tylko i wyłącznie moja korzyść, niekoniecznie kogoś innego. Oczywiście jest cała sprawa, to właśnie to są reguły świętego Ignacego, które są kapitalne. W jaki sposób Duch Święty nas prowadzi, ale w jaki sposób, no niestety, szatan próbuje nas wykorzystać rozmaite nasze naiwności czy skłonności do tego, żeby sobie dorobić teorię.
Tak, i często jeżeli chodzi o kwestię szatana, to wyobrażamy sobie od razu jakieś opętania, podczas gdy nie mamy zupełnie świadomości, że szatan chyba najbardziej lubi to dobro pozorne.
Oczywiście.
Większość z nas jest raczej osobami, które starają się żyć zgodnie z przykazaniami.
Tak, podążają za dobrem. No chociażby taka sprawa, może w tej chwili jest mi jakoś bardzo bliska, przykład sprawa zdrowia. Na ile pewne jakieś oznaki słabości, słabości fizycznej, już mnie z pewnych rzeczy zwalniają, ja już nie dam rady, a na ile to jest właśnie po to, żeby skrócić czas modlitwy, żeby może przemieścić go na jakiś inny czas, że będzie lepszy, żeby taka niby pozorna, niewielka rzecz, ale właśnie nawet kiedyś słyszałam w jakiejś konferencji, że jakie to jest częste, że właśnie najpierw skrócić, potem jeszcze troszkę skrócić, potem jeszcze, a potem to już może na inny czas, a potem to się zapomni i w gruncie rzeczy dochodzi się do tego, że już właściwie przestaje się modlić. Ani nie
I w drugą stronę, jeżeli mamy do czynienia z osobą z kolei zbyt skrupulatną, z jakimś, to z kolei będzie chciała wydłużyć, wydłużyć, wydłużyć kosztem swojego zdrowia.
tak, wydłużyć, tak, zdrowia, ewentualnie pomocy innym. To jest na pewno coś bardzo, bardzo delikatnego i coś, co wymaga, ja mogę powiedzieć teraz, że to jest naprawdę proces, który trwa przez całe życie i zwolnić się z tego nie można.
Wracamy do nowicjuszek w tym momencie, jak wspomniałyśmy w pierwszej rozmowie o kryzysie Kościoła, no to zgromadzenie również ma swoje kryzysy, kryzys powołań, który dotyka większość zgromadzeń w Polsce.
Tak. Zgromadzę
Aktualnie Sacré-Cœur w Polsce nie ma nikogo w nowicjacie.
w nowicjacie.
Ale były czasy, kiedy były dziewczyny, jakie one były, czego oczekiwały, jak wyglądało to towarzyszenie.
To znaczy, akurat wtedy, kiedy ja miałam odpowiedzialność za nowicjat, to nowicjuszek było dosyć dużo, było gdzieś tam nawet 15-16 osób w jakimś momencie i były różne. To znaczy na pewno sprawa takiej dojrzałości emocjonalnej, czy oczywiście to też nie jest tak na wieki wieków, że już jest dojrzała i koniec. No ale jednak ta dojrzałość, powiedzmy sobie, psychofizyczna i duchowa jest ważna. Że bardzo często są rozmaite też takie, może nie zaburzenia, ale jakieś takie tendencje, które, no właśnie, jeżeli przychodzi do klasztoru, to po to, żeby się modlić.
Mhm. Mhm. Uciekam przed światem.
I teraz tak, ucieka przed światem, no zwłaszcza jeżeli ktoś ma trudne relacje z swoim otoczeniem, no to pójdę do klasztoru, tam nie będę z nikim się spotykać, co jest akurat fikcją kompletną.
Mhm.
No ale takie rozmaite przypadki także są, co było dla mnie bardzo cenne i ważne, jeżeli chodzi o nowicjuszki. Kiedy zaczynałam objaśniać konstytucję, właśnie chwała serca Jezusa, oddanie się sercu Jezusa, śluby jako to całkowite oddanie. Nawet czasem może troszkę niezdarnie czy niezgrabnie, ale te młode osoby to pociągało, albo to w ogóle niczym nie było.
Mhm.
I to był taki jakby pierwszy znak, który mi mówił, trzeba uważać, czy pójdzie to w tym kierunku rozwoju, czy będzie to gdzieś tak jakoś gdzieś tam na obrzeżach. To jedno. Druga sprawa to sprawa modlitwy. To jest podstawowa, kluczowa sprawa. Po prostu jeżeli człowiek chce oddać swoje życie Panu Bogu, no to musi być ta relacja z Nim. Jeżeli do tej relacji z różnych powodów, bo to trudno powiedzieć, że z takiego czy innego powodu, bo powody są bardzo często bardzo różne, dlatego że trudność w relacjach może się także odbijać trudnością w nawiązaniu tej relacji z Panem Jezusem, nie? Ale jest jakieś poszukiwanie, jakieś pragnienie, a jeżeli to w ogóle tak jakoś nic to nie mówi, to myślę, że im szybciej trzeba się rozstać. I tutaj w związku z tą sytuacją, która jest teraz, że jest mało powołań, to jest sprawa ogromnie ważna, żeby po prostu na te zasadnicze sprawy, sprawa modlitwy, sprawa tego, że pociąga mnie w tej duchowości coś i sprawa relacji, mam tutaj na myśli sprawę relacji we wspólnocie. Człowiek może mieć trudności, ale co jest bardzo ważne, czy próbuje sobie jakoś te trudności uświadomić i coś z nimi robić, czy wycofuje się ze wszystkiego i on chce mieć święty spokój. No to na pewno to nie jest życie zakonne dla niego.
Mhm. I święty spokój nigdy nie jest święty, więc nie jest też życiem świeckiej osoby.
Nie jest świętym spokojem, bo tak. To znaczy tutaj pewne rzeczy właściwie jakby się pokrywają, ale no jednak to pragnienie, no i też możliwości, na ile ja jestem zdolna do posłuszeństwa.
Mhm. Mhm.
Nie ślepego, ale posłuszeństwa jednak. Na ile ja jestem zdolna do zachowania czystości, tej wyłączności dla Pana Jezusa, gdzie nie będę miała tego kogoś obok siebie. Bo jeżeli tutaj widać, bo to jest widoczne w różnych sytuacjach, jest widoczne, że po prostu tak szukam tego kogoś drugiego, żeby był blisko, no to trzeba by się bardziej zastanowić, czy jestem zdolna do tego, czy rzeczywiście, to znaczy może nawet nie, czy Pan Jezus chce, żebym tę drogę podjęła, bo pamiętam, jak nieraz rozmawiałyśmy, jeszcze nawet w czasie mojej formacji też żeśmy rozmawiały, że no w końcu Pan Bóg nigdy nie chce niszczyć nas. Pan Bóg przecież chce, żebyśmy się rozwijały, czy rozwijali. I wobec tego coś, co jest wbrew mojej naturze, to jest prawdopodobnie wbrew Jego woli.
Mnie zawsze przekonywało to, co też wielokrotnie na rekolekcjach słyszałam, że Bóg pragnie naszego szczęścia, tego głębokiego szczęścia.
Tak.
I tu na ziemi, tu nie chodzi o to, że mam czekać na to wypragnione, wymarzone niebo, ale już tu na ziemi. I to też nie jest spójne z kolei z taką Ewangelią sukcesu, że to szczęście nie jest tożsame z tym, że nie będę miała choroby, że nie będę miała braków, ale Bóg pragnie tego, czego ja najbardziej i najgłębiej pragnę.
Tak. Pragnę. Ale bardzo często może to być poprzykrywane rozmaitymi jakimiś barierami, trudnościami i to trzeba będzie odkopywać. Ale na ile człowiek rzeczywiście jakoś chce, widzi, że coś się dzieje, że coś z tym trzeba zrobić i na ile chce podjąć, no też jest kwestia umiejętności pomocy. To jest takie wzajemne, ale jednak wydaje mi się, że jak to się mówi, jest to powiedzenie takie, że nie potrafisz pomóc człowiekowi, jeżeli on tej pomocy nie chce. Więc tutaj jest też taka następna sprawa, która jest bardzo ważna. Oczywiście, że czasem mogą być też różne przyczyny zamknięcia, że człowiek nie chce żadnej pomocy, no ale może to wymaga czegoś jeszcze innego, czegoś przed przekopaniem tych jakichś tam pokładów, tych barier, jakichś podłoży, nie wiadomo jakich, które trzeba, żeby one się jakoś usunęły, czy trzeba je usunąć, żeby zobaczyć, co tam jest dalej.
Wszystko wiąże się właśnie z tą sztuką rozeznawania, o której rozmawiałyśmy w dzisiejszym podcaście. Będziemy kontynuować te nasze rozmowy z siostrą Marią Ślipek, a na koniec taki cytat ze świętego Jana Chryzostoma. Nigdy nie zapominaj o tym, że Bóg uczynił z ciebie swego przyjaciela. I zostańmy z tym, że właśnie Bóg uczynił z ciebie swego przyjaciela.
Przyjaciele.
Dziękuję, siostro, i do usłyszenia w kolejnej rozmowie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.